Cześć siemaneczko moi drodzy, z tej strony Julshi, a witam was na kanale. Dzisiaj jest ze mną Pitersonek.
Cześć, jestem biuratem Julki.
<laughs> Ale cringe. Dobra moi drodzy, Julka dzisiaj nagrywa vloga i chciała, żebym ja zaczął. To znaczy w sumie nie chciała, ale...
Tak, chciałam, żeby Piotrek... Yy, ale on się tak zdecydował, wziął kamerę.
Tak, bo tutaj naprawiłem Julce fun funkcję, możecie napisać, czy jest ładniejsza jakość trochę, ale... No, naprawiłem, po prostu manualne ustawiłem.
Może w końcu nie będzie takich blurów. No, no.
Ale moi drodzy, dzisiaj mamy bardzo wymagający dzień, bardzo produktywny, ponieważ idziemy teraz nagrać teledysk do mojej nutki.
Dokładnie. Do Piotrka nutki, która niedługo się pojawi.
Eee... Tak, na kanale Pitersonek Music zapraszam bardzo serdecznie.
Tak.
I możliwe, że dzisiaj ja też coś nagram, taki totalnie dzień po prostu. Zobaczymy. A Julka, co ty dzisiaj nagrywasz?
Ja dzisiaj nagrałam również luźnego vloga, ponieważ mam ostatni dzień e, wolnego. Wiem, że wy macie teraz ferie, więc stwierdziłam, że nagram dla was taki luźny dzień podczas ferii.
O nie.
No ja niestety jutro już mam zajęcia, e, ale wy będziecie mieli przynajmniej jakiś filmik, żeby oglądać sobie podczas ferii, dlatego taki luźny vlog dzisiaj. No i też stwierdziłam, że skoro Peter będzie nagrywał teledysk, to... A dziwnie się czuję. No i stwierdziłam, że jak Peter też będzie nagrywał teledysk, to coś będzie się działo, coś wam ciekawego pokażemy. Niestety jest brzydka pogoda, więc nie wiem, chcesz to nagrywać na dworzu czy, czy w domu?
W piwnicy.
W piwnicy? No wiesz, zrobimy kilka takich... A czemu usiadłam w ogóle?
Przebitek.
Wiesz, zrobimy kilka takich, no, w różnych miejscach, także jak coś to lecimy. Nie, ja chyba nie mogłam mieć kamerzysty.
<laughs> Przecież kamerzyści tak nie nagrywają, bo sobie bekę robię.
Dobra, także jak coś, to zapraszam do oglądania, możecie od razu zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał po więcej, ee, zostawić dzwoneczek, a my lecimy. Dobra, już? Tak to się wygląda? No i słuchajcie, jesteśmy tutaj, będziemy kilka przebitek nagrywali, ale Piotrek mnie zostawił samą, bo zapomniał karty pamięci od y, kamery i wrócił się i zostałam sama. Także czekam na niego z całym sprzęcikiem. Zobaczcie, jak tutaj w ogóle fajnie będzie, wydaje mi się. Taki, tak klimatycznie, no na razie wam tylko tyle zdradzę, bo nie wiem też, czy Piotrek chce, żebym tak zdradzała. Mam nadzieję, że fajnie to wyjdzie, także my lecimy. Ja dzisiaj będę profesjonalnym nagrywaczem teledysków. Zobaczycie na kanale Pitersonek Music. Jestem, jestem, wrócił już. E, jak mi poszło, także pewnie za jakiś czas będziecie mieli klip u Piotrka. No jest, zguba.
Zapomniałem.
Wiem, mówiłam, no. Dobrze, a więc my jesteśmy już z powrotem, tak jak widzicie, mam nadzieję, że w miarę dobrze to nagrałam, żeby to się Piotrkowi spodobało i żeby nie był na mnie zły. A my, słuchajcie, dzisiaj będziemy chyba kontynuowali sprzątanie w pokoju. Ciągle was męczę tym tematem, ale ostatnio widziałam, że spodobał wam się odcinek Clean With Me. No i też widziałam, że bardzo spodobał wam się filmik, jak przymierzałam trendy tego sezonu, także napiszcie mi koniecznie, jakiego typu wolicie filmiki tutaj na tym kanale. Będę się na pewno dostosowywała do was w tym nowym roku i też od razu napiszcie mi, czy macie jakieś postanowienia na ten nowy rok e, i czy się ich trzymacie, jak wam tam idzie. Jeżeli chodzi o mnie, to ja jestem w sumie taką osobą, że jeżeli chcę jakąś zmianę, Chcę coś zmienić, chcę coś wdrążyć w życie, to zaczynam od zaraz. I w sumie nie miałam jakichś tam postanowień na ten nowy rok, ale chętnie poczytam o waszych, także piszcie. I co? Zabieramy się już do roboty. No i wiecie, co chcę w końcu zrobić? Otworzyć tą rameczkę, włożyć tutaj obraz. Na razie nie będę go wieszała, bo chcę wcześniej przemalować sobie w ogóle ściany. Ja ciągle coś nowego wymyślam, także tutaj chyba nigdy nie będzie końca w przeozdabianiu mojego pokoju. Ale tak, tutaj mamy... Nie! Zobaczcie, co się stało. Tak właśnie wygląda to biurko. Ono się ciągle tutaj rozwala. Zaraz wracam, jak to poprawię. A dokładnie to ten obraz wsadzimy. Pokazywałam wam już go parę razy. Myślę, że to doda troszeczkę uroku. Także zaraz zobaczymy i dacie mi znać, czy wam się podoba. No tak on wygląda. Naprawdę jest przepiękny. Bałam się właśnie, czy on będzie tutaj pasował, ale, ale chyba pasuje. Chyba fajnie wygląda. Teraz tylko mam dylemacik, gdzie go położyć. Na razie może gdzieś na ziemi go położę w sumie. Albo zobaczymy tutaj, na biureczku. Bo ogólnie to położyłam tutaj... Uuu, ładnie to będzie wyglądało. Położyłam tutaj właśnie dwie takie świeczki, które dostałam na święta. Tutaj taką różaną, bardzo ładnie pachnie. No i nie wiem, jak myślicie, czy tutaj już będzie za bardzo przepych. Ogólnie to ja mam w planach, może gdzieś tu go powiesić, bo bardzo ładnie będzie się z tą różową ścianą komponowało. Według mnie lepiej na tej. Chyba... W sumie na szarej też ładnie. Na tej? Czy na szarej go zawiesić? Dajcie znać, na pewno mi dużo pomożecie, bo ja serio mam tutaj właśnie dylemat co do tego obrazu. Ale na razie właśnie niech sobie tutaj ładnie leży, niech sobie ładnie ozdabia. Ja ogólnie wszystkie dodatki staram się mieć właśnie w takich różowych odcieniach. I ogólnie też dam wam link w opisie albo nazwę Instagrama właśnie dziewczyny, od której dostałam ten przepiękny obrazik. Jeżeli szukacie takich i jesteście zainteresowani, to właśnie wam napiszę nazwę w opisie. I tak to wygląda, w sumie uroczo. Zaraz ogarnę te kable. Tak to wygląda. Ogólnie no według mnie tutaj na tym biurku jest tak za dużo rzeczy, muszę się tym zająć. Ale na razie czekam na wasze opinie dotyczące na której ścianie, którego koloru powinnam powiesić ten przepiękny obraz. No i w ogóle ten, ten plakat był zapakowany w taki wałek, o taki, żeby się nie pogniótł. I ja z tego wałka korzystałam bardzo często, żeby, wiecie, taki jako wałek, taki roller do jogi go używałam, żeby, wiecie, sobie tam rozmasowywać plecy, czy tam biodra, no i ogólnie, wiecie, mięśnie po treningu. Także ten wałek również mi się bardzo, bardzo przydał, ale sobie zamówiłam w końcu, bo właśnie w tym roku chciałam sobie zamówić taki już typowo wałek, taki roller, wiecie, z takimi wypustkami, żeby on tak fajnie masował. Także jak mi przyjdzie, to pewnie go Wam pokażę tutaj, albo na pewno, w sensie na pewno na fitnessowym Instagramie julshi kropka fit. Także tam właśnie mam taką tematykę, mam specjalnego Instagrama do tego, więc jeżeli szukacie może motywacji, jakichś tam ćwiczeń, przepisów, to zapraszam Was tam, ale również na mojego głównego Instagrama, gdzie są takie luźniejsze już foteczki, to orbitka dziewiętnaście, tam Was odsyłam. No i zobaczcie, jak fajnie to, o, wygląda za mną.
Słuchajcie, w ogóle pamiętna chwila, ponieważ zamówiłam sobie nowe cienie do brwi. To są moje stare i one ze mną były przez pięć, sześć albo nawet siedem lat. Zobaczcie, jak one wyglądają. O, po prostu pozostałości. Gdyby to się tak nie porozwalało, to ja bym nadal ich używała. To również są takie cienie z M A C, ale tu już się wszystko pościerało, jakieś stare, stare. I w ogóle nie mogłam znaleźć takich samych, więc musiałam zamówić jakieś takie nowe, ale mam nadzieję, że udało mi się trafić z kolorem, bo właśnie szukam, żeby był zbliżony do tych moich starych, bo to jest po prostu mój idealny no kolor. Bardzo mi się on podoba na moich brwiach, także zobaczymy jak z tym. Jest to kolor taupe, tak jak widzicie, i ja zamówiłam to na stronie Douglasa. Mi się już tutaj coś posypało. Tutaj mamy jeszcze taki rozświetlacz pod łuk brwiowy. Dzisiaj je przetestuję pierwszy raz, ale chyba wiecie co? Wydaje mi się, że są naprawdę bardzo podobne. Ten jest bardziej taki rudy, blond. Ja go właśnie używałam na początek brwi, potem wypełniałam resztę tym ciemnym. Także no mam nadzieję, że te kolorki się sprawdzą. Tutaj dodatkowo mamy takie dwa małe pędzelki i lusterko. O, zobaczcie, co się stało z kocykiem kotki. Już się ciemno zrobiło, ale tak jeszcze wam tylko zdradzę, że... Dobra, zdradzę wam tutaj troszeczkę, patrzcie, co tutaj mam. Płytkę Ariany Grande, jak wiecie, ja kocham Arianę, jestem fanką. I co? Tutaj mam w ogóle rzeczy. Nagrałam też dzisiaj haul dla Was zakupowy z wyprzedaży. Tutaj tyle fajnych rzeczy, ale naprawdę nie chcę Wam pokazywać. Musicie obejrzeć filmik właśnie z wyprzedaży, które są teraz w Empiku. Także no czekajcie, ale też Wam powiem, że ten haul będzie na moim starym kanale, także zobaczymy, jak się tam przyjmie, a tutaj właśnie będzie ten vlog teraz, co oglądacie. Zapraszam na kanał Julshi. Jeżeli jesteście ciekawi, co udało mi się w naprawdę, naprawdę spoko cenkach zamówić. Gdzie jest ten zoom? Peter mi coś tutaj poprzestawiał, znaczy zoom, e, fokus. No mam nadzieję, że jak już oglądacie ten filmik, to już jest e, ten teledysk na kanale Pitersonek Music, także koniecznie sprawdźcie, zostawcie chociaż łapkę w górę, to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne dla mojego brata. On teraz naprawdę no, nagrywa te piosenki, bardzo mu się to podoba i ogólnie no, widzę, ile czasu na to poświęca, także będzie mu ogromnie miło, jeżeli zostawicie jakiś ślad po sobie, właśnie taką łapeczkę w górę. Oczywiście podlinkuję Wam w, w opisie jego kanał muzyczny, tą jego najnowszą nutkę, nad którą pracowaliśmy teraz. W sumie on pracował, ja tylko mu pomogłam z teledyskiem. A ja już się z wami żegnam. Słuchajcie, to by było dzisiaj na tyle ode mnie. Dajcie znać, jak wam się podobało. Dajcie znać, jakiego typu, ale syf z tyłu. <laughs> Dajcie znać, jakie filmiki, jakiego typu chcielibyście zobaczyć w tym roku tutaj na kanale. Oczywiście będę brała wszystko pod uwagę, żeby wam się tutaj oczywiście podobało. I co, widzimy się w następnych filmikach. Zostawcie tutaj łapkę w górę, jeżeli ten vlog wam się spodobał. Właśnie tęskniłam za takim vlogiem. Ostatnio, jak były te vlogmasy, to wiecie, codzienne vlogi jednak były, więc stwierdziłam, że w styczniu też musi jakiś vlog się pojawić. Zasubskrybujcie ten kanał i jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie też dzwoneczek.
Buziaczki, pa!